Który miecz do czego powoli dostajesz obłędu. Biblioteka pełna zaklęć i na siłę potek receptur. Wiele było potnie, dziś Rivii przemierzasz bez stresu. Ludzie, gdy cię widzą, oderwani od kontekstu. Wchodzisz im na chatę, a nie stajesz w żadnym przejściu. Znowu nadosłona pękła, to nie twój świat, to jest Fortnite'owa pętla, każdy twój dzień. Wsiadasz w busa, lądujesz i umierasz w jakichś mękach. Znowu nadosłona pękła, to nie twój świat, to jest Fortnite'owa pętla, każdy twój dzień. Wsiadasz w busa, lądujesz i umierasz w jakichś mękach.
W Rivii piłeś wino. Tutaj małe potki, przepłynąłeś trzysta metrów, nawet nie jesteś mokry.
Znowu nadosłona pękła, to nie twój świat, to jest Fortnite'owa pętla, każdy twój dzień. Wsiadasz w busa, lądujesz i umierasz w jakichś mękach. Znowu nadosłona pękła, to nie twój świat, to jest Fortnite'owa pętla, każdy twój dzień. Wsiadasz w busa, lądujesz i umierasz w jakichś mękach.
Tęsknisz za gargulcem, bazyliszkiem i kaczerem. Tutaj zwykły kurczak czasem jest sporym zmartwieniem. Nie masz amunicji, zaraz zginiesz.
Zaraz zginiesz.
Uczyłeś się władać mieczem, a nie strzelać karabinem.
Znowu nadosłona pękła, pora umierać, kiedy widzisz oponenta. Nic tu nie wygląda, jakby kiedyś miało przestać. Znowu nadosłona pękła, pora umierać, kiedy widzisz oponenta. Nic tu nie wygląda, jakby kiedyś miało przestać.